Cześć wam i chwała żołnierze, z tej strony KOKOSfly, a to jest słynny Battlefield Hardline na mapie High Tension w trybie Heist, czyli w trybie zmodyfikowanego szturmu, gdzie trzeba otworzyć furgonetki, tak jak się podkłada ładunki pod emkomy, wydobyć pakę, walizę pełną hajsu i z tym hajsem uciec na górę, na górę, na górę, na górę, na górę, na samą górę wieżowca, gdzie będzie czekał na nas helikopter i tym helikopterem odlecieć w stronę zachodzącego słońca, tak jak Lucky Luke odjeżdżał na swoim koniu w stronę zachodzącego słońca. Dzisiaj będziemy grali w tym gameplayu klasą profesjonalisty, profesjonalista, czyli inaczej mówiąc zwiadowca albo snajper, najczęściej camper, i taki profesjonalista ma do dyspozycji karabin typu Bolt Action R700 LTR X8BZ Super Power Cool Extra Stuff. Ma shotguna półautomatycznego Saigę oraz półautomatyczną karabin snajperski. Wydaje mi się, że to jest półautomatyczny karabin snajperski. Nigdy tym nie grałem, ale wygląda naprawdę kozacko. Słuchajcie, zajebista sprawa. Jest dla profesjonalisty broń secondary weapon, broń przyboczna, czyli pistolet TEC-9, którego nigdy wcześniej, jestem tego całkowicie pewien, nie było w żadnej części Battlefielda jakiegokolwiek i ta broń jest naprawdę piękna i zajebista. To wali ogniem automatycznym na krótkie dystanse, jest po prostu super. Jeżeli chodzi o gadżety, to tak jak mówiłem w poprzednim nagraniu, niestety wsparcie nie ma gamerów, ale tutaj profesjonalista ma laser trap mine, taka minka z laserkiem, ma kamerę, która jest tym samym co tags, tyle, że trochę inaczej działa, ponieważ wykrywa przeciwników, którzy są zlokalizowani w takim stożku naprzeciwko tego wizjera kamery do 50 metrów. Nie wiem, czy wam to dobrze wytłumaczyłem, taki stożek jest i to tak nagrywa i wykrywa przeciwników. Oraz mamy decoy, po raz pierwszy również w serii Battlefield rozprasza uwagę przeciwników, to jest taki beatbox, takie radyjko z dwoma głośnikami, leci jakiś murzyński song, przeciwnicy bujają się do rytmu, nie potrafią się oprzeć. Uwaga, w DLC będziecie mogli kupić Battlefield Hardline głos Snoop Dogga zamiast zwykłego murzyńskiego bitu. Gwarantuję wam, że będzie coś takiego sprzedawane. Dobra, ale wchodzimy tutaj do akcji i my... Fuck, to jest ta snajperka półautomatyczna, ale zjebałem. Dobra, nieważne. Potem sobie i tak zamienię. Z tłumiczkiem od razu. Tutaj są tak, źli panowie i tych złych panów musimy zabić. To tak zwykle bywa, ale Tylko chodzi, nie tylko chodzi o to, żeby ich zabić, ale chodzi o to, żeby odzyskać
Fire on that area.
tą... Żeby odzyskać, słuchajcie, tą paczkę z pieniążkami. Tyle, że jak sami widzicie, nikt tutaj się nie pali do tego, żeby to odzyskiwać. Jezu, to ma straszny odrzut, to znaczy w sensie takim, że nie można z tego strzelać bardzo szybko. Uwaga, czy tam ktoś jeszcze tak. Chyba że na bliskie odległości kontrolując. O fuck, ktoś oberwał. I zaraz ja oberwę z tego samego karabinu. Położymy sobie taki laser trap mine tutaj. Ale najlepiej się kładzie w ten sposób. I tutaj, jak widzicie, laserek świeci i ktokolwiek nam tutaj się wbije, to nie żyje. Tak do rymu, żeby było. Orety, mamy Levolution i Levolution, Boże, jedyny, jak trzęsie, jak trzęsie, Jezus Maria, nie wyrobię, tak trzęsie, nie wyrobię tutaj. Mój Boże. No trzęsie przekosmiczne. Maria, a gdzie jest w ogóle paczka? Dobra, ustało. Generalnie to trzęsienie nie wpływa na celność waszej broni. Jeżeli trzęsie, a wy macie kursor powiedzmy wpatrzony w tą linię, nie? I jeżeli trzęsie i niby kursor wam tak się chmajta, ale tak naprawdę cały czas jesteście w tą linię wpatrzeni i jeżeli będziecie tam celować, to będziecie tam trafiać, prawda? Więc to powiedzmy nie robi jakiejś różnicy, tylko że dezorientuje tylko i wyłącznie i bardzo wkurwia. Ale da się do tego przyzwyczaić i żeby było całkiem fajnie. Niestety tutaj chyba ten laser trap mine, coś mi się wydaje, że znika, jak mnie zabiją. Ja tutaj chętnie bym się zrespił na koledze, ale wiadomo, że kolega zaraz padnie, więc nie będziemy się respić. Fuck, jeszcze raz wziąłem ten automat, półautomat. A to shame, shame on me. Ale widzę, że ten gameplay będzie trwał trochę dłużej, bo jak nagrywałem wcześniej, to tak trwało to 5 minut czy coś, a tutaj widzę, że kurczę, jednak tak nawet to się pociągnie trochę dłużej. Widzę tutaj samochód na dole, ale on zaraz odjedzie. Fuck, nie. To jest bardzo, bardzo kiepski pomysł. Ach. Lol. No stary. On tutaj wbił ten gościu. No ale pięknie tego uniknął. Fuck.
Zrespi ktoś? Nie. No i tutaj mamy przykład, jak pan wstaje i podnosi swojego kolegę. Laser Trap Mine nadal jest tam położony, więc bardzo fajnie. Gdzie to w ogóle było? Ciągam swojego teka. Cholera, trochę się tutaj boję, szczerze mówiąc. Nie, już laserków w tej chwili nie ma, ale panowie też stąd wyszli. No właśnie, w tej chwili paka jest odzyskiwana. Ona jest odzyskiwana wtedy, kiedy nie ma przy niej, przy tej paczce przeciwników, albo kiedy my jesteśmy przy tej paczce. I teraz oni jadą tam, gdzie muszą dojechać, czyli wydaje mi się, że tutaj, tam gdzie jest A. Kurczę, ja tutaj naprawdę bardziej chętnie bym sobie zagrał bolt action, a nie jakimś gunwem, które strzela półautomatycznie. Okej, widzę, że tutaj są panowie. Tylko nie wiem, gdzie konkretnie. Dobra, ten jest zdjęty i tutaj jeszcze był jeden ziomel. Ale chyba został rozwalony. Dobra, oni sobie z tą paczką jeżdżą. Tutaj da się oczywiście wyjąć gościa.
Oh yeah.
Da się, słuchajcie, wyjąć gościa z tego. Jakiś dziwny odgłos. Dwa odgłosy są. Jeden to jest strzał z tłumika, a drugi jakiś inny. O Jezus, ale się przestraszyłem. No i widzicie, tutaj jest paka. On próbuje wyjąć gościa, ale nie wiem, oni się próbują przedostać tutaj. Wow, ale mi zasadził z shotguna. 870, pozdro 600. Chyba za bardzo byłem blisko walki, ja powinienem tam jednak się trzymać na górze, a nie tutaj wchodzić, no ale trudno. Dobra, to teraz sobie weźmiemy bolt action i zobaczymy, pokażę wam, jak się tym gra. Dobrze, że tutaj mamy taki spawn, czyli a powiedzmy, <clears throat> jest to Amtrak. Tutaj widziałem oznaczonego kolesia na stówę. Jest to Amtrak, tyle że bez tego wszystkiego, bez tych wszystkich zabaweczek pozwalających zabijać. A szkoda.
Amtrak to jest niesamowite narzędzie zniszczenia w Battlefield 3. Szkoda, że tutaj go jakoś tak nie jest za bardzo obecny. Tak samo nie jest za bardzo obecny w Battlefield 4. Możesz wskoczyć, dziękuję.
Suspect in a vehicle!
Ho, ho, panie Janie! Panie Janie, co to było? Ten się w ogóle nie ruszał. Wow, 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 the fuck. Oni sobie tutaj idą. No kurna. Znowu wzięli pakę. Kiedy ta paka jest, powiedzmy, oddana, czyli ten pasek postępu w tej białej paczce, jak ona jest opuszczona, jest naładowany do końca, to ona znowu jest zrzucana tam, gdzie oryginalnie była umieszczona. Jeżeli rozumiecie, o co mi chodzi, nie? I więc to jest taka zabawa w ciuciu babkę. Raz to tak jakby paczkę oddajecie do oryginalnego miejsca jej pochodzenia, a potem oni znowu ją zabierają stamtąd i znowu ją oddajecie i zabieracie i tak w kółko, i tak w kółko. Ale generalnie to się nie nudzi i bardzo, bardzo fajnie się gra moim zdaniem. Nie mogę się za bardzo...
SUV!
A, i szkoda, że on poszedł sobie. Jeszcze sekunda i bym go miał. Nie wiem, co się stało, co się stało.
I see mines! We need to take that area.
Dobra, chyba... Tutaj ktoś idzie. Wow, headshot, kurna! No ale niestety już zostałem zdjęty. Ale ładny, ładny headzik przez krzaczki. Zaszturmowali naszą pozycję. Zresztą ta pozycja nie jest dobra, bo ona nie jest kompletnie osłonięta od strony tej, od której oni jadą z tą paczką, więc trochę taka kupa. Ja się tutaj może ulokuję gdzieś tutaj. Tutaj będzie znacznie lepsza pozycja. A to czterokrotne powiększenie może się nam tutaj przydać. Zdaje, że tutaj cały czas słyszę tak jakby strzały. No i ten gaz jest po prostu wyjebany w kosmos moim zdaniem. O Jezu.
Serio? Co to się dzieje? Dlaczego ja w niego nie trafiłem ani razu? Dobra. Teraz akurat poszło. Przygwożdżenie jest w tej grze obecne i faktycznie wpływa na celność. Natomiast wydaje mi się, że ono jest tak duże, w cudzysłowie, jak w BF4. Chociaż może ciutkę większe bym powiedział, niż BF4. Fuck, no bardzo niebezpieczna pozycja, bardzo kiepska pozycja, bo oni są dosyć blisko tutaj. I co się stało? Tak, chyba wygraliśmy, ponieważ wszystkie tikety złodziejom, którzy chcieli wykraść tą pakę, zeszły do zera. Gameplay był niesamowicie długi, ponieważ 13 minut gry z tego trybu to jest naprawdę sporo. No cóż, no cóż, no cóż, no cóż. Mam nadzieję, że dobrze wam się oglądało. To jest przedostatni gameplay. Zobaczycie jeszcze w następnym... Przedostatni gameplay z Battlefield Hardline. W następnym odcinku zobaczycie jeszcze mechanika, który był nagrany przed tym gameplayem, a tak trochę pomieszałem to wszystko, nie chciało mi się zmieniać serwerów, ponieważ będzie on z trybu Blood Money. No i cóż, zapewne jest już koniec po becie, koniec bety, 26 czerwiec, także czekamy do premiery Battlefield Hardline. Być może zostanie jeszcze jakaś dodatkowa beta wypuszczona, Bóg wie, co oni tam wykombinują, jak zapłacicie 100 zł, to będziecie mieli jeszcze wcześniejszy dostęp, bla, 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 bla. Pamiętajcie, nie wierzcie nigdy DICE. Ja się już z wami żegnam, dzięki za to, że byliście do końca, do zobaczenia na polu walki, trzymajcie się, hej, hej.